Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy zauważyliście, ale dnia wczorajszego na dzisiejszy stała się historyczna rzecz, bo wydaje mi się, że wpłynie to na rynek długoterminowo bardzo pozytywnie. I ktoś zaraz powie, ale co się stało, jak to bardzo pozytywnie? Słuchajcie, dodali możliwość trade'owania niczego innego jak skinów na kosy. Możecie z 5 czerwonych przedmiotów StatTrak zrobić kosę StatTrak lub rękawiczki. Możecie również z 5 zwykłych czerwonych zrobić dosłownie to samo. Powiem wam tak, Twitter wybuchł. Z początku ludzie robili te trade'y, okazywało się, że niestety nie są to rzeczy do tradowania.
Tradable. Não teve opinião, só dizia aqui. Era um item untradable, temos este aqui.
Po prostu nie można ich wymienić. Tu macie, że jest, wiecie, że ten przedmiot jest chroniony do 25, a tu macie, że w sumie ten przedmiot...
É que diz? Está aqui protegido, estás a ver amarelo?
O, tutaj tłumaczy, a tutaj nie ma, nie da się chyba wymienić.
Esta daqui não diz nada.
Ale na szczęście to tylko był błąd wizualny, Valve to naprawiło i już da się to wymienić.
Trouxeste? Sou tradable, sou tradable.
Zobaczcie, jest możliwość wymiany. Powiem wam tak, ludzie, którzy posiadali kosy, to jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać, ze względu na to, że ich ekwipunek wygląda tak, a za tydzień jak te rzeczy wejdą na market, to co, to spadnie sobie jeszcze bardziej? To też jest <laughs> bardzo dobre pytanie. Kolejna kwestia, zapraszam was na CSWL, gdzie możecie kupować, jak i sprzedawać swoje kosy. Jest to market stworzony przez inwestora, jest to market przyszłościowy. Z ciekawostek mogę jeszcze dopowiedzieć, że jest to również nic innego jak sponsor konkursu na 600 euro, więc zapraszam do zapoznania się. Możecie tutaj sprzedawać z magazynu z odpowiednim planem, więc macie reflink w opisie, jak i w przypiętym komentarzu. Zapraszam do zapoznania się. No bardzo fajna rzecz, nie ma co oszukiwać, co nie? No ale wracając do głównego jeszcze tematu materiału. Jak wejdziemy sobie na rynek, panie i panowie, wszystkie, no dobra, może nie wszystkie, bo cały myk polega na tym, że wy możecie tworzyć te kontrakty, ale ze skinów, które są jakie? Które są powiedzmy na przykład, wiecie, ze skrzynki danej. Więc jeżeli macie teraz te kolekcje, na przykład M4E1 Fate, 1S Fate, zobaczcie w ogóle, co tu się stało. Panowie, co? To jest hit, patrzcie to, siup. Macie po 2700, po 3000, po 2000. Nagle sobie spadło. Osobiście uważam, że niektóre rzeczy, a jak nie większość sobie z tego odbije, ale zobaczcie, co tu się stało na przykład na Tama Suka. Patrzcie, co tu w ogóle jest, z 50 zł poszła na 140, już sobie spadła na stówkę. Ludzie się naprawdę napalili, bardzo fajna rzecz dla ludzi, którzy posiadali skiny. W ogóle chciałem ostatnio też nagrywać materiał, chyba nagram, że odnośnie inwestycji w skiny, jak to wygląda. Chciałem właśnie powiedzieć, że kosy to nie mają aż takiego dużego szczęścia i w sumie to tak średnio, ale z perspektywy czasu takie skiny różne losowe mogą zrobić powalone procenty. No i mówisz masz, co nie? Mówisz masz, wstajesz sobie rano, tu się okazuje, że skrzynki spadły, kapsułki spadły, naklejki nawet jeszcze nie odczuły tego, ale to pewnie większość rzeczy odbije. Ale co tu się dzieje, panowie? Sprawdzajcie swoje skiny. Zobaczcie, see you later petka, see you later petka, która kosztowała z 20 parę, 30 zł, 208 zł, już spadła co prawda na 134. Osobiście strzelam, że to jest chwilowy wzrost ze względu na to, że no ludzie się napalili, ludzie chcą sami sobie kosę wykraftować. Ceny kos czy wrócą? No ciężko, ciężko, bo Zobaczcie to, dobra, nowe wyszukiwanie Valve, ktoś pisał, że są problemy, ja w sumie jeszcze ich nie znalazłem, więc możecie dać znać w komentarzu. Patrzcie to, by the way, Emerald minus 5000 dolarów, motylek, wy już motylka Dopplera jesteście w stanie na rynku, ktoś go sprzedał, no co tu się, za 4 koła steamowe ktoś sprzedał motylka, kumacie? Buy ordery, o, ktoś kupił w ogóle. Buy ordery 8300. Jaka panika tu w ogóle wleciała, jaka panika, panowie. Zobaczcie, M9 ma, no nie wiem, no to jest mega ciekawy case. To jest mega ciekawy case, jak to wpłynie na rynek w perspektywie czasu. Ja osobiście strzelam, że to wpłynie pozytywnie, bo jednak 5 czerwonych skinów, no bo zobaczcie, logika, jeżeli musicie mieć 5 czerwonych skinów, to ludzie będą je otwierać, to będą potrzebowali skrzynek. O! Będą potrzebowali skrzynek. Jeżeli będą potrzebowali skrzynek, no to będą musieli je otwierać i kupować, więc cena musi się teoretycznie w górę w perspektywie czasu, według mnie przynajmniej. Później 5 skinów znika i pojawia się jedna kosa. No i teraz pytanie, no bo jedna kosa nie zniknie, ale końcowo zainteresowanie na te kosy jak było, tak pewnie będzie. I końcowo zyskają na tym najbardziej ludzie, co pewnie skrzynki, skrzyneczki posiadają albo będą posiadać, albo ludzie, którzy mają czerwone skiny, no bo to jest niesamowite, to jest niesamowite, co tu się dzieje. Talon Fade w StatTraku za 5200 zł, panowie, jaka tu w ogóle panika na Discordzie, co tu, jakie ogarnianie, w ogóle zobaczcie też, którzy, sam doładowałem 600 zł na Steam, żeby zrobić kontrakt na telefonie. No i co to jest za panika? Co to jest za panika? Ja pierdzielę. W ogóle zapraszam do wsparcia kanału, bo nie tylko będziecie mieć tu konkursik na 600 euro, ale zaraz wam tutaj właśnie wrzucę, co ja mniej więcej kupuję, na czym ja się skupiam, bo mega, mega, mega fajna rzecz według mnie jest teraz. Mega. Dajcie znać w komentarzach, jak wy to wszystko oceniacie. Zapraszam na CSWL, zapraszam na Discorda, żeby zapoznać się z konkursikiem. Miłego dnia wam życzę, drodzy widzowie, trzymajcie się, no i cześć. I dajcie w sumie znać, czy wasz ekwipunek poszedł w górę, czy w dół. Zobaczymy, kto ile czego miał.